Siemanko, a to jest kolejny odcinek z FIFA World i otworzymy sobie 3 paczki po 7,5 tysiąca coinsów, więc zaczynamy z pierwszą paczką. Liczę, coś dobrego nam wpadnie w tych paczkach, żeby przynajmniej zwróciło się do 22 tysiące. Dobra, pierwsza paczka. No jej. Ricardo Costa, Durcic, a tego to nie znam. Z Barcelony. Za tego coś moje dostanę jeszcze, bo tempo i dribbling ma dobry. No a ten trochę słabszy, ale też powinien się sprzedać. Co tam dalej jest? O, koniec tego składu. No to już jest nawet dobrze. Paczka chyba się zwróciła, tak mi się zdaje. Dobra, to ja za chwilę wracam z powrotem po krótkim cięciu. Dobra, jestem z powrotem i otwieramy oto drugą paczkę za 7,5 tysiąca końców, żeby nam coś wpadło drogiego. EA, please. Please, EA. I William! Jest! Coś dobrego i nie wiem, ile on kosztuje, ale pod koniec odcinka sobie zobaczymy. Chelsea, Brazylijczyk. Zobaczymy, ile on kosztuje pod koniec odcineczka. Widzę morale, ale morale mi są niepotrzebne. Nie wiem, po co mi to, ale William jest. Co tam jeszcze ciekawego jest? O, modyfikacja to na listę transferową. Ja to szybko tutaj... Albo nie, po cięciu jestem z powrotem. Dobra, jestem. I to jest ostatnia paczka na dzisiaj. Ostatnia paczka za 7,5 tysiąca końców. I liczę, że EA coś mi da drogiego. To bardzo drogiego. Lewandowskiego może to być. I nie znam. Toulalan. No, nazwisko ma nice. Nie znam gościa. Kontrakty, morale znowu. Co tam jeszcze ciekawego? O, modyfikacja jakaś tam. Brazuka jest. Dobra, ja po krótkim cięciu jestem na liście transferowej i zobaczymy, ile ten William kosztuje tam i tamta reszta zawodników. Dobra, jestem po cięciu, teraz zobaczymy, ile William kosztuje. O jest William. Tak, zobaczymy, ile on kosztuje. No 15 tysięcy. No to dwie paczki się zwróciły. Jeszcze reszta tamtych kontrakty, takie inne syfy mi niepotrzebne są.
No myślę, że za... Jak tu widzę, no za 15 tysięcy powinien pójść. Jak tu widzę, że jakiś gościu dał 15, to myślę, że to i dał tyle za niego. No ale dobra, nice. Zobaczymy jeszcze resztę, ile kosztuje, ale nie wiem, jak się nazywają. Dobra, za chwilę wracam, zobaczę tylko, jak się nazywają tam ci goście. No, znalazłem tego gościa, no ale trochę tani, jak tu widzę. Po 900 nawet nikt nie chce go kupić. No ale powinno się zwrócić to 22 tysiące, bo sprzedam te kondycje 2000 gdzieś około, kontrakty złote świecące gdzieś około tysiaka powinny pójść. No to mi się zwróci na pewno. Więc więcej powinno mi się zwrócić. No ale dobra. To by było na tyle w tym odcineczku. W kolejnym odcinku powinno być następne otwieranie paczek. Myślę, że uzbieram coś z tego hajsu teraz, co zarobię. To mam tego trochę na liście transferowej. Zobaczmy. No, ten też na pewno jest tani. Ja nie sprawdzam, ile kosztuje. Ja ma takie tempo słabe i dribbling. No ten ma taki dobry dribbling, tempo, a tak tanio kosztuje. Z Benefiki jeszcze. Może ze skraju jakiegoś. No ten za tysiaka powinien pójść. Kondycja za 2000. Za 400 myślę. To nie wiem, ile kosztuje. William jest. To. Modyfikacja. Brazuka. Ten też jakiś pewnie tani jest. I znowu modyfikacja. No dobra, ileś tam powinno pójść. Może jeszcze, jak teraz mi się to wszystko zwróci, to jeszcze ciąg dalszy nagram. W tym samym odcineczku. Więc na razie wam się nie żegnam. Bo jak mi się to zwróci, to dokleję jakoś to. I wrzucę później na YouTube. To więc papa na razie. Za jakąś godzinę, jak to wszystko sprzedam, wracam. Cześć. Dobra, jestem z powrotem. I za chwilę muszę jechać do cioci. Więc nie będzie kolejnej części jakby otwierania paczek. Tylko sobie zrobię to w innym dniu. Na przykład, nie wiem, jutro, nie, to jutro wrzucę ten odcinek. Dzisiaj jest 25, piątek, jak dobrze mi się zdaje, piątek chyba dzisiaj. To znaczy, że w sobotę to wrzucę, a w poniedziałek powinien być kolejny odcinek z otwierania z tego hajsu, co ja tu będę miał. Jeszcze Williana nie wystawiłem, to za chwilę go wystawię. Więc dobra, ja muszę już iść, więc już kończę ten odcinek. Więc subskrybujcie, łapkujcie i komentujcie. Cześć!